Zadajecie mi ostatnio coraz częściej to pytanie, czy to już czas, żeby kupować dolary? Odpowiedź na to pytanie wbrew pozorom nie jest prosta, bo zależy głównie od tego, jak oceniamy przyszłość polskiej gospodarki i na ile prawdopodobny jest naszym zdaniem scenariusz taki, który wydarzył się w Turcji, czyli bardzo wysoka inflacja i zniszczenie wartości lokalnego pieniądza. Czy taki turecki scenariusz może się zdarzyć również w Polsce? Oczywiście może. Aby ocenić prawdopodobieństwo takiego właśnie rozwoju wypadków, trzeba obserwować dwie rzeczy. Pierwsza to poziom inflacji w Polsce w porównaniu do inflacji w innych krajach naszego regionu oraz w tych krajach Europy Zachodniej, z którymi rywalizujemy o pieniądze inwestorów. Druga rzecz, na którą warto patrzeć, to notowania polskiej waluty w relacji do innych walut, ale nie tylko dolara, ale też takich pieniędzy jak euro, korona czeska, węgierski forint. Jeśli złoty zacznie się znów mocno osłabiać w relacji do tych walut, no to będzie to oznaczało, że być może już czas myśleć o ucieczce od złotego. Dokąd? No do dolara, do złota, do wszelkiego rodzaju realnych aktywów antyinflacyjnych. Czy to się musi wydarzyć? Oczywiście nie. Jest y, możliwy pozytywny scenariusz. Y, wygląda on tak. Udaje nam się zbić inflację do poziomu osiem do dziewięciu procent w skali roku. Stopy procentowe stają się realnie dodatnie, czyli na depozytach bankowych nie tracimy już realnej wartości naszych oszczędności. Konsumenci i firmy przyzwyczajają się do tego, że inflacja jest i że jest dość wysoka, ale jest pod kontrolą, jednocyfrowa. Ceny rosną, pensje i inwestycje też, a złoty pozostaje w miarę stabilny.
Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Więc o...
Ale jest i negatywny scenariusz. On wygląda tak. Nie udaje nam się opanować inflacji, a im jest ona wyższa, tym większa jest różnica między stopami procentowymi a wzrostem cen. To oznacza, że zagraniczni inwestorzy nie chcą już z tego powodu kupować polskich obligacji. To z kolei prowadzi do tego, że złoty się osłabia. Im bardziej się osłabia, tym droższe są dla nas wszystkie towary sprowadzane z zagranicy. A umówmy się, że jednak większość najcenniejszych rzeczy, które mamy w domach, to są rzeczy kupowane za euro lub za dolary. Mamy więc podwyższoną inflację, ona jeszcze bardziej się nakręca i wreszcie dochodzi do sytuacji, w której Polacy tracą zaufanie do złotego. Idą do banków, wyjmują pieniądze, likwidują depozyty i zamieniają je na dolary.
W dzisiejszych czasach niedobrze trzymać złotówki. Panowie, sprawa jest prosta jak włos Mongoła. Zsysamy baksy z rynku.
Co się musi wydarzyć, żeby do tego czarnego scenariusza nie doszło? No, żeby złoty się obronił, muszą być chętni do jego kupowania. Są zasadniczo tylko dwa powody, dla których ktoś mógłby chcieć inwestować w taką walutę jak złoty.
Co po co? No to wszystko po, po co?
Pierwszy powód to chęć zbudowania tutaj fabryk czy tworzenia jakiegoś innego rodzaju realnych inwestycji. Ale czy przy inflacji sięgającej na przykład dwadzieścia procent takie inwestycje miałyby sens i czy mogłyby się komuś opłacać? No nie wiadomo. Nie wiadomo, czy ludzie w Polsce mieliby pieniądze, żeby kupować rzeczy wyprodukowane w takich fabrykach. No i też nie wiadomo, jakie byłyby koszty samych inwestycji. Z całą pewnością byłyby z punktu widzenia tych zagranicznych inwestorów nieprzewidywalne. Drugi powód, dla którego kupuje się waluty innych krajów, to chęć zainwestowania w obligacje emitowane przez jego rządy. Ale jeśli inflacja jest znacznie wyższa niż poziom stóp procentowych, a od tego zależy oprocentowanie obligacji, no to inwestorzy raczej wolą pójść tam, gdzie ich pieniądze będą lepiej pracowały i gdzie oprocentowanie jest wyższe niż inflacja, a nie dużo niższe. Oczywiście są od tej zasady wyjątki. Są takie kraje jak Szwajcaria, które wcale nie muszą oferować wysokiego oprocentowania nabywcom swoich obligacji. Ale to kraje bardzo bogate i dobrze zarządzane. Do tych krajów płyną pieniądze z całego świata. Tam się właśnie buduje fabryki, tam się inwestuje, tam się tworzy realne inwestycje. W takich krajach oprocentowanie obligacji czasem jest wręcz zerowe. Inwestorzy godzą się na to, że będą zarabiać na obligacji zero procent, jeśli mają pewność albo przynajmniej duże prawdopodobieństwo, że waluta danego kraju będzie się umacniać. W związku z tym to, czego nie zarobią na oprocentowaniu obligacji, zarobią na tym, że waluta danego kraju staje się coraz cenniejsza. To jest właśnie przykład Szwajcarii. Tam się inwestuje na zero procent, ale właściwie z dużym prawdopodobieństwem, że waluta tego kraju będzie coraz silniejsza i na różnicach kursowych zarobi się to, czego się nie zarobi na oprocentowaniu obligacji. Jest jeszcze trzeci powód, dla którego można kupować walutę danego kraju. To jest powód turystyczny. No ale Polska nie jest chwilowo jeszcze mekką turystyczną, więc mm, dzisiaj raczej nie brałbym pod uwagę tego źródła siły złotego.
Krótko mówiąc jest więc tak. Jeśli Polska będzie miała inflację znacznie wyższą w porównaniu z poziomem stóp procentowych i z oprocentowaniem obligacji niż w innych krajach, no to nie będziemy atrakcyjnym miejscem do inwestowania, zarówno jeśli chodzi o inwestycje realne, czyli w fabryki, jak i inwestycje w obligacje polskiego Skarbu Państwa. Jeśli zaś nie będziemy atrakcyjni inwestycyjnie, to złoty będzie się osłabiał. To będzie napędzało inflację i w końcu, jeśli nikt nic nie zrobi, nastąpi krach złotego. Czy to realny scenariusz? Wydaje mi się, że wciąż jesteśmy daleko od niego i mamy szansę się uratować. Wszystko zależy od tego, jakie zaoferujemy inwestorom oprocentowanie obligacji i do jakiego poziomu w tym czasie uda się zbić inflację. Jeśli różnica między jednym a drugim parametrem nie będzie miażdżąco wysoka, to wydaje się, że powinno się udać uniknąć czarnego scenariusza. Jeśli uda się go uniknąć, to odpowiedź na to, czy już dzisiaj kupować dolary, wcale nie jest oczywista, bo w czasach, kiedy polska gospodarka rozwijała się dobrze, dolar był jedną z najgorszych możliwych inwestycji. Jeśli natomiast ym, sytuacja rozwinie się w złym kierunku i będziemy mieli bardzo wysoką inflację, stopy procentowe e, znacznie od niej niższe i nie będziemy atrakcyjni e, dla inwestorów zagranicznych, a więc polski złoty będzie się osłabiał, no wtedy kupowanie dolarów może być jednym z kilku elementów ochrony realnej wartości naszych oszczędności, obok innych inwestycji alternatywnych, czy na przykład zakupów złota, czy to w sztabkach, czy w monetach. Ale nie życzymy sobie tego scenariusza i trzymamy kciuki, żeby jednak wszystko skończyło się dobrze.
Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Więc o co ci chodzi? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi?